Witam Was w 11. odcinku podcastu Ku Spełnieniu. Tutaj Justyna Grochocinska z Pracowni Rozwoju Osobistego Slow Soul. W dzisiejszym odcinku zdradzę Wam pierwszy z dwóch składników udanego związku. Są to składniki absolutnie konieczne, absolutnie niezbędne do tego, aby jakikolwiek związek, nie tylko związek romantyczny, ale także związek pomiędzy członkami rodziny, między nami a dzieckiem, czy między współpracownikami, był udany. Ten temat przyszedł do mnie już pewien czas temu i nie ukrywam, że za każdym razem jak go spycham jako następny temat do podcastu, to zaczyna mnie męczyć coraz bardziej i bardziej, także uznałam, że jest to najwyższy czas, żeby się z Wami tym podzielić, bo najwyraźniej jest to bardzo, bardzo istotne, skoro się tak pcha. A więc wracając do tych składników, może nie jest to magiczna formuła, ale jest to zdecydowanie bardzo dobry fundament każdej relacji. Także do zbudowania tego solidnego fundamentu potrzebujemy tylko dwóch składników. I w tym odcinku omówię pierwszy z nich. Tym pierwszym składnikiem jest miłość. I oczywiście brzmi to jak totalny banał, ale nie chodzi nam tu o miłość romantyczną, tylko miłość własną. Drugim składnikiem jest szacunek. I ten szacunek głównie też będziemy tutaj omawiać w kontekście szacunku do samych siebie. To zestawienie pozornie naprawdę brzmi bardzo banalnie, ale gdy przyjrzymy się jakby tak krytycznie i bliżej naszym związkom i także związkom jakby ludzi, którzy żyją wokół nas, możemy śmiało dojść do wniosku, że czasami brakuje jednego z tych głównych dwóch składników, a bardzo często w wielu przypadkach obu. Przyjrzyjmy się w tym odcinku najpierw tej miłości własnej. O co z tym chodzi, czemu to jest takie istotne. I czemu właściwie mówimy tu o miłości do samych siebie, a nie o miłości do drugiego człowieka. Nie o miłości na przykład bezwarunkowej lub innych takich dość chodliwych hasłach. Szczerze mówiąc, jeśli mamy rozpatrywać to z perspektywy fundamentu, to miłość do czegokolwiek, kogokolwiek na zewnątrz nie będzie jakby zdrowa, nie będzie prawidłowa, nie będzie funkcjonować tak, jak funkcjonować powinna, jeśli my sami nie kochamy siebie. W momencie, kiedy sami jakby siebie nie akceptujemy, nie lubimy i zaczynamy szukać tej akceptacji miłości na zewnątrz, kochać kogoś z zewnątrz, to ta miłość zawsze będzie taką miłością bardzo mocno podyktowaną naszą potrzebą poczucia, że jesteśmy kochani.
Także pierwszym, co musimy zrobić w momencie, kiedy chcemy zacząć budować dobrą, solidną relację na porządnym fundamencie, to musimy zacząć budować miłość samym ze sobą. I tutaj chciałam Was przestrzec przed tym, że bez znaczenia jak nam się wydaje bardzo, że kochamy cały świat, bezwarunkowo, warunkowo czy jakkolwiek i jak nam się nie wydaje, że ten zdrój miłości przez nas przepływa, tak długo jak nie mamy tej relacji ze sobą ustawionej i dobrze sfundamentowanej, to ta miłość nigdy nie będzie do końca taka, jak być powinna. Także podstawą zawsze jest miłość własna. Pięknie i bardzo dobitnie i dokładnie mówi o tym Louise Hay w swojej książce 21 dni pracy z lustrem. Jest to świetna książka, poradnik, taki jakby kurs na 21 dni rozpisany, z afirmacjami, który uczy nas krok po kroku budować relacje samym ze sobą. Niesamowite jest to, że właśnie Louise włączyła tutaj do tej pracy lustro i nie ukrywam, że jest to naprawdę niesamowity test na to, jak wygląda nasza relacja z samym sobą. Po prostu stanąć przed lustrem, spojrzeć sobie głęboko w oczy i powiedzieć: kocham cię albo kocham siebie. Bardzo często już na samym początku tylko i wyłącznie ten kontakt wzrokowy z samym sobą jest bardzo trudnym krokiem. Dodatkowo już wypowiedzenie tych słów kocham siebie, kocham cię, patrząc sobie w oczy, jest dodatkowym wyzwaniem. I powiedzenie jeszcze tego z taką emocją, z takim romantycznym uczuciem, to jest jakby kolejny, kolejny etap, na który wchodzimy podczas tych 21 dni pracy z lustrem. Oczywiście to 21 dni to jest rzecz umowna, akurat tam jest jakby 21 ćwiczeń po kolei, ale ja gorąco zachęcam w momencie, kiedy będziecie mieli tę książkę w rękach i rozpoczniecie pracę z lustrem, do kontynuowania tej pracy, nie poprzestawania na 21 dniach. Jest to niesamowite, że właśnie tutaj uczymy się stopniowo jakby spoglądać na tą miłość i stosunek do siebie z różnych perspektyw. Plus do tego uczymy się przez powtórzenia, tak już jak mówiłam w odcinku o mózgu, nasz umysł uczy się przez powtórzenia i przez to 21 dni czynimy coś, co jest dla nas takim jakby nieznanym, nie do końca jesteśmy do tego przyzwyczajeni, czyli mówienie sobie, że się kochamy. Czynimy to absolutnie czymś znanym, czymś, co lubimy i czymś, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. Czyli kolejny raz korzystamy z zasady umysłu i czynimy dla umysłu to, co jest dla niego nieznane, to, do czego nie jest przyzwyczajony, czynimy to dla niego znanym.
Także jeśli chcecie rozpocząć pracę nad budowaniem tej relacji ze sobą, bardzo serdecznie polecam Wam tą książkę 21 dni pracy z lustrem, Louise Hay, i jest to absolutnie obowiązkowa pozycja dla wszystkich, którzy pragną zakochać się sami w sobie. Ale do brzegu. Dlaczego miłość własna właściwie jest taka istotna? I dlaczego jest taka istotna w relacji z innymi ludźmi? Bo jakby dlaczego jest istotna w relacji z samym sobą jest w miarę oczywiste. Podstawową przyczyną, dla której jakby kładę tutaj tak duży nacisk na to, jest fakt, że to, co sądzimy o sobie, jest projektowane na innych ludzi. Zawsze to, co sądzimy o sobie, projektujemy na zewnątrz. Jak to działa? Jeśli jesteśmy sami wobec siebie krytyczni, wtedy będziemy krytykować innych i będzie nam się wydawać, że wszyscy wokoło krytykują nas. Jeśli sami uważamy, że jesteśmy niewystarczająco dobre, myślimy, że inni też tak o nas sądzą i przez to też przyciągamy takie opinie o samym sobie. Niesamowite jest to, że w momencie, kiedy na przykład zaczynamy sobie zdawać sprawę właśnie z tego, że nasza krytyka wewnętrzna, tutaj spójrzmy przez pryzmat krytyki, zaczynamy zauważać to, że w momencie, kiedy jakby sami o sobie mówimy, że robimy to nie tak, krytykujemy się za jedno, krytykujemy się za drugie, wtedy także bardzo łatwo przychodzi nam krytykowanie wszystkich wokoło. Tak samo wygląda to w momencie, kiedy odwrócimy ten proces. W momencie, kiedy zaczynamy być dla siebie bardziej wyrozumiałym i zaczynamy do siebie mówić w miły sposób, nagle jakby te przywary tych ludzi wokoło, które zwykle byśmy krytykowały po prostu jak najęte, w ogóle nam nie przeszkadzają. I tak samo jak łaskawie patrzymy na siebie, zaczynamy zupełnie łaskawie patrzeć na ludzi z zewnątrz. Ten stan, który wytworzymy w sobie, on jest jakby taki, jak takie okulary różowe. Wtedy widzimy jakby przez perspektywę tego, co sądzimy o sobie, tego, jak postrzegamy siebie, widzimy cały świat. I to jest właśnie ta moc tego fundamentu, który potrafi tylko i wyłącznie przez takie proste założenie, że siebie traktuje w taki sam sposób, jak traktuje cały świat, przez takie założenie potrafi nam bardzo wszystko to pięknie wyprostować. Co jest jakby najfajniejsze w tym całym założeniu, to to, że mamy 100% wpływ na to, jak sami traktujemy siebie i jak siebie postrzegamy. To nie jest tak, że na przykład, nie wiem, Marcysia, Kasia i Jola patrzą na nas i mówią o nas w taki sposób. Na to nie mamy absolutnie żadnego wpływu, ale mamy 100% wpływ na to, jak siebie postrzegamy, jak o sobie mówimy, jak o sobie myślimy. Na co nie mamy wpływu? Nie mamy wpływu na to, jak reaguje nasz organizm W momencie, kiedy myślimy o sobie źle, mówimy o sobie źle i źle się traktujemy. Ta reakcja naszego organizmu na te myśli, na te emocje jest już automatyczna. Także tutaj jest nasza wielka odpowiedzialność, tak samo jak mówiłam już o emocjach. Naszą wielką odpowiedzialnością jest to, aby traktować siebie w dobry sposób. Wtedy nasze ciało odpowiada na te pozytywne bodźce, pozytywne emocje pozytywnymi reakcjami w ciele i nie tworzymy dodatkowych chorób, nie tworzymy dodatkowych napięć w sobie. Warto też pamiętać o jednej rzeczy, że nasz dialog wewnętrzny, poza tym, że kreuje naszą jakby przyszłość, ponieważ to, co myślimy, zostanie urzeczywistnione, więc to, co myślimy teraz, odzwierciedli się w naszej przyszłości. Czyli nasz dialog wewnętrzny bardzo, bardzo mocno odzwierciedla się w naszym życiu, ale nie tylko takim jakby życiu emocjonalnym, także mocno odzwierciedla się w naszym ciele. Tak jak już mówiłam przedtem, w momencie, kiedy mówimy o sobie źle, pojawiają się automatyczne reakcje w organizmie, ponieważ wszystkie myśli powodują emocje, emocje powodują reakcje. Reakcje absolutnie fizyczne. Dlatego nie jest niczym jakby dziwnym to, że jedną z głównych, podstawowych przyczyn depresji są takie negatywne i krzywdzące słowa, które powtarzamy sobie, o sobie codziennie. Które mówimy o sobie jakby wewnątrz, w głowie cały czas. Jestem głupia, jestem niewystarczająco dobra, zrobiłam źle, nie zasłużyłam na to, zasłużyłam na coś innego. To wszystko, co zdarza nam się powiedzieć o sobie bardzo często, to wpływa mocno na nasz organizm. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby kontrolować ten dialog wewnętrzny i być takim moderatorem naszego dialogu wewnętrznego. Podsumowując ten nasz pierwszy składnik, widzisz doskonale, że bez zbudowania takiej dobrej relacji ze sobą, bez zbudowania tego fundamentu, jakim jest miłość do siebie, wręcz niemożliwym jest zbudowanie zdrowego związku z czymkolwiek na zewnątrz. Od zwierząt, przez dzieci, po naszych partnerów. Dlatego to, jak postrzegamy siebie, jak traktujemy siebie, jak o sobie mówimy, jak do siebie mówimy, jak dbamy o nas, będzie miało bezpośrednie odzwierciedlenie w tym, jak będziemy dbać o naszych partnerów, jak będziemy o nich mówić, do nich mówić, ale także będzie miało bezpośrednie odzwierciedlenie w tym, jak oni będą dbać o nas, jak będą nas mówić, jak będą nas traktować. Niesamowite w tym i naprawdę zwracam na to Waszą uwagę jest to, że masz 100% wpływ na to, jak siebie postrzegasz i jak o sobie mówisz. Możesz w 100% wpływać na to, jak działasz, co robisz, jak myślisz, ponieważ to jest tylko i wyłącznie zależne od ciebie i tylko ty jesteś tą panią, tym panem swojego losu w tym akurat obrębie. W każdym innym także, ale tutaj patrząc jakby tylko na tą miłość własną. Dlatego wykorzystaj tą moc, wykorzystaj to, ponieważ tylko i wyłącznie ty możesz zbudować ten fundament swojej pięknej relacji, relacji z światem zewnętrznym i z ludźmi dookoła ciebie. A zaczynamy budować tą relację od budowania miłości z samym sobą, miłości własnej, która jest pierwszym z dwóch absolutnie koniecznych i podstawowych składników udanego, zdrowego związku. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku, gdzie dowiecie się, jaki jest drugi składnik udanego związku.